Są dzisiaj przewidywane też deszcze i burze, ale myślę, że...
Nie mów tego.
Nie, mam tego nie mówić. Nie, nie mówiłem. Będzie słońce.
4 dni lało.
Wow.
Całą noc gospodarze palili, żeby nam ubrania posuszyć, bo nie było w czym iść.
W ogóle wilgotność jest 76%.
Nie zmieniaj tematu.
Moja sutanna jest wilgotna w 95%.
Mniej pij.
Odczuwalna 15 stopni. Wskaźnik UV niski, czyli dzisiaj się nie opalimy.
O której słońce wzeszło?
Wiatr? Zaraz! Księże Jakubie, słońce wzeszło o godzinie 5:19.
O której zajdzie?
O 20:37.
W Oleśnicy. W Oleśnicy.
A w Oleśnicy? Nie, to o 20:37 i 44 sekundy.
Słupki rtęci wzrosną do?
Zaraz! Nie wzrosną.
Zaglądamy do grupy pierwszej, grupy pokutnej. No i mam tutaj wytrwałą pątniczkę. Jak jest naprawdę w tej grupie? Jak jest piękno tej grupy? Jaki jest zapach tej grupy? Jaki jest kolor tej grupy?
Krążą różne stereotypy i takie trochę śmieszne, może nie tylko anegdoty, ale przeświadczenia u niektórych pielgrzymów, które słyszałam nawet w tamtym roku na pielgrzymce na postojach, to, że na przykład w grupie pokutnej cały czas się milczy, albo że idziemy tylko o chlebie i wodzie przez wszystkie dni. No i że cały czas się modlimy, że w ogóle nie rozmawiamy ze sobą, takie modlitwy głośne. Znakiem charakterystycznym naszej grupy jest to, że się zatrzymujemy we wszystkich kościołach otwartych, które spotykamy po drodze, nawiedzając Najświętszy Sakrament i modlimy się rzeczywiście za całą pielgrzymkę, też mając intencje wszystkich innych grup, ale rozmawiamy ze sobą, śpiewamy, <laughs> uśmiechamy, siebie poznajemy.
Uśmiechamy się.
I mi osobiście od 6 lat ta grupa jak bardzo zapadła w serce, bardzo dobrze się tutaj czuję i jem codziennie normalne posiłki, takie jak wszyscy pielgrzymi.
Słuchajcie, jeśli chcecie zobaczyć takich uśmiechniętych pielgrzymów wspaniałych jak siostra, jest ich tu wielu, to zajrzyjcie do jedynki albo w przyszłych latach po prostu podejmijcie wyzwanie i idźcie z nimi na Jasną Górę.
Alleluja!
Roma.
A ile to jest litrów tej zupy?
50.
50 litrów? To z ilu pomidorów to trzeba robić?
To wie pan. Powiem tak, bracie po pielgrzymkowemu.
<laughs>
To się robi teraz na gotowo z przecieru, nie?
A długo zajmuje ugotowanie?
Jak na dwie kuchnie, 2 godziny.
2 godziny. A dlaczego pani to tak gotuje dla nas?
O, sama szłam, wiem, jak to smakuje.
Kiedyś pani szła w pielgrzymce?
Druga, trzecia i piąta.
Wrocławska?
Jasne.
Trzecia i piąta? Pamięta pani tę atmosferę jeszcze sprzed lat?
To tak jest. Miłość, zrozumienie i taka lojalność. Szliśmy w tą piątą, w największą ulewę. 4 dni lało. Ludzie po domach ciuchy nam suszyli całą noc.
Wow.
Całą noc gospodarze palili, żeby nam ubrania posuszyć, bo nie było w czym iść.
Zło nigdy nie działa wprost, a więc na początku piękna otoczka, dobra, spożyj, będziesz niezależny, będziesz decydował o sobie, będziesz Panem i Bogiem swojego życia. I zobaczmy, że człowiek na pewnym etapie dał się uśpić, stracił czujność, czyli możemy powiedzieć, że człowiek przestał słuchać Boga, przestał być otwarty na natchnienie Ducha Świętego. I wtedy, gdy człowiek sięga po zakazany owoc, nagle co się dzieje? Otwierają się oczy, czyli rozczarowanie.
Słuchajcie, znajdujemy się w grupie czwartej. Ze mną stare pielgrzymowe złomy.
Tak to my.
Mówię tak dlatego...
I już nas obraża, widziałeś?
Nie, nie nagrywamy.
<laughs> Nie mogę normalnie.
Cięcie!
Ciecie.
To jest jedyna grupa, w której jak coś nagrywam, nie mogę dojść do słowa, nie? Nie zadam jeszcze pytania, już jest nagranie zrobione.
Bo my wszystko wiemy. Po prostu.
Może my tobie zadamy jakieś pytanie?
O właśnie, to jest dobry pomysł.
Nie! To ja jestem szefem tego programu, no! Ludzie!
Nie szkodzi.
Szkodzi!
Masz wolne dzisiaj.
Temu programowi zaszkodzi, jak zaczniecie zadawać pytania.
Masz wolne.
Dobrze, no to szybko.
Wchodzimy na postój.
Pytanie krótkie. Tak.
Pytanie krótkie. Jaka jest grupa czwarta i dlaczego nie ma was tak jak przed rokiem przy gitarze i mikrofonie?
Ponieważ mamy następców.
Juuu!
Ta grupa żyje.
Jesteśmy tacy super, że wychowywaliśmy sobie kolejne pokolenie.
Młodzi nas wyparli.
Ale my też nie do końca damy się tak wyprzeć, bo jeszcze tu dzisiaj zaśpiewamy.
Pokażemy.
Tak jest.
Pazur.
Nie jesteś sam, on tak bardzo, bardzo, bardzo kocha cię.
Nie. Ja zadaję pytania, a wy odpowiadacie. Ale nie ściślajcie mnie tak, bo się...
Bo musimy się w kadrze zmieścić.
Ale co wy myślicie, że się nie zmieścicie? To jest szeroki kąt!
To takie małe okienko.
Takie nie wiadomo, co takie gówno ma.
Ja myślę, co się dzieje? Przytulacie się do mnie w ogóle.
Dobra, już.
Przypadki. No najczęściej są pęcherze i to należy do najczęstszych przypadków. Oprócz tego jakieś zasłabnięcia, omdlenia, no zaburzenia elektrolitowe. Porady dla pielgrzymów. Przede wszystkim nakrycia głowy. Jest ciepło, więc oprócz nakryć głowy należy pić dużo wody, najlepiej małymi łyczkami. Do tego ja zalecam pełne buty, grube skarpety, a przynajmniej skarpety, w których czujemy się komfortowo. Jeżeli już czujemy jakieś pierwsze symptomy jakiegoś gorszego samopoczucia, stanąć, odpocząć. Jest też samochód, który zajmuje się transportem tych osób, które nie są w stanie dalej iść, więc wtedy jak najbardziej można z tego skorzystać.